Marcin, opowiedz nam przez ostatnie 7-8 dni, odkąd wyjechaliśmy z Polski, jaki był dla Ciebie najtrudniejszy dzień?
No, który to był dzień, nie pamiętam. Natomiast był to na pewno dzień, w którym musiałem spać w środku, pomiędzy wami.
<laughs> Drugi dzień.
Okej.
Nie, to na drugi.
O.
Było Ci trudno?
Było mi dosyć trudno, w szczególności po północy.
<laughs> Wszyscy jak śledzie spaliśmy w trójkę w samochodzie.
No. Niewątpliwym atutem tej nocy była temperatura wyższa.
Było nam ciepło
W pokoju.
w sypialni.
Dzisiaj nagrywamy w
Pilnym?
trybie dnia przerwy, bo zrobiliśmy piąty dzień, w którym mamy luz. Słuchajcie, chcieliśmy zrobić bardzo szybkie podsumowanie tego, co się bardzo długo działo przez ten tydzień, bo był to długi tydzień. Chłopaki ruszyli w poniedziałek, ja ruszyłem w środę, jesteśmy tutaj teraz w week. I jak do tego doszło? Nie wiem. <laughs>
Właśnie minął już tydzień. Uświadomiłem sobie, że dzisiaj jest poniedziałek.
Tak. <laughs> Tak.
Dobrze, poniedziałek, bardzo wcześnie rano wyjechaliśmy z Bydgoszczy i ruszyliśmy w kierunku Rotterdamu, żeby spotkać się z moim tatą. Dojechaliśmy tam szybciutko, zajęło nam to 14, z czego mój ojciec się z nas nabijał. Posiedzieliśmy, opowiedziałem mu, co będziemy robić, było super, zjedliśmy śledzika, zapaliliśmy cygarko i następny dzień odwiedziliśmy jego kadrę narodową i przemieściliśmy się na prom, który wyruszał o godzinę 17 z Amsterdamu.
To jest kadra narodowa kajakarzy.
Kajakarzy Holandii. Tak.
Dobra. Prom.
Prom 17:30 we wtorek wyruszył z Amsterdamu do Newcastle, płynął 17 godzin.
Co robiliście na promie?
Wykąpaliśmy się najpierw, później zjedliśmy jedzonko z Sushi Garden, później byliśmy się przejść, odwiedzić, porobić filmiki nagrane, jak prom wyruszył, ruszał pięknie z portu, było duże fale, wiało i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Później się drzemnęliśmy, a później byliśmy się napić zdrowie Neptuna.
Mhm. Dobrze, dobrze. Jeszcze.
I całą noc spaliśmy.
Świetnie. Sen to podstawa.
Nie, naprawdę.
<laughs> Nie, dobrze, no tak, no ufam, wierzę.
<laughs> Jakieś podejrzenia odczuwam.
<laughs> Tym bardziej, że wyglądaliście na bardzo zregenerowanych w środę, gdy ja dotarłem.
My wyjechaliśmy z promu około godziny 10. Przemieściliśmy się na angielskie ogromne śniadanie. Okazało się, że obok był barber. Wykorzystałem to. Po drodze stanęliśmy na kawę i odebraliśmy Cię w okolice godziny 18 i cisnęliśmy do...
10 km od Malajk. Tam znaleźliśmy piękny kemping.
Dokładnie.
Tak. Byliśmy tam 22, 23, więc mieliśmy chwilkę na rozmowy.
Tak.
Ogólnie była taka w powietrzu taka atmosfera.
Bardzo podniosła.
Tak, ja byłem bardzo zestresowany, w co się wpakowałem i co będę robił, co ruszam.
No.
Ciężko było pójść spać i w ogóle zasnąć, ale położyliśmy się chyba o pierwszej, około szóstej chyba wstaliśmy, jeśli się nie mylę, więc nie wyspałem się jakoś super. Następny dzień rano, szybka akcja.
Następny dzień rano, szybka akcja i Seba ruszał. Filmik z tego widzieliście, jeśli jeszcze nie widzieliście, no to social media warto śledzić i to tam wszystko jest. Ślad po tym zostaje. 7:30 Seba ruszył, ja będę już patrzył na ściągę, bo czas płynie, Seba płynie i w sumie później zapominamy, co się działo, o której godzinie i kiedy.
Tak.
O 12:50 w poniedziałek dobił na krótką 15-minutową przerwę przy moście w...
Do mostu. Kilbakin. <laughs>
<laughs> Nie zaryzykuję, bo tak, bardzo fajny most w połowie drogi.
Dobra, fajny most. <laughs>
I spotkaliśmy się w Melavik, tam był koniec o 20:45, my tam z Ornosiem rozstawiliśmy kemping.
Tak, i był to długi dzień, 107 km, stosunkowo, właściwie w ogóle bardzo ładne pejzaże, bardzo łatwe płynięcie, bo między wyspami, totalny komfort, jakbym był w takim paradise, łatwe płynięcie, super, tym bardziej wiedząc, że za wyspami, które mnie chroniły, był ogromny swell, fale od 3 do 5 metrów.
Czyli wyspy Cię chronią zawsze od...
No raczej tak, dlatego decyzja wyruszenia dzień wcześniej, bo wiedzieliśmy, że będzie duży swell, ale nie dotrze do mnie, a po tym dniu się uspokoi, się rozbije jakby za wyspami.
My się rozbiliśmy przy plaży, to był dziki nocleg i o 6:30 następnego dnia startowaliśmy.
Oj, to był stres.
To był bardzo ciężki start, bo bardzo wiało.
Czy plan w ogóle było wstać o 5, 5:30 wyruszyć? Obudziliśmy się, wiało no, ponad 40 na godzinę na bank, nie? Dlatego też nie otwieraliśmy dachu. Spaliśmy w trójkę w środku w samochodzie. Jakby po moim dopłynięciu w godzinie się zrobiło strasznie zimno, strasznie wietrznie. Wpakowaliśmy się do auta jak śledzie i przespaliśmy. Ja jak zobaczyłem pogodę, no nie chciałem zejść na wodę. Cofnąłem się do auta, żeby spać, z myślą, że wyruszę później i zacząłem, chłopaki jeszcze sobie podsypiali i zacząłem przeglądać, jakie są predykcje pogodowe. Punkt pierwszy, zobaczyłem, że następnego dnia jest totalne okno pogodowe, które się nie zdarza, żeby minąć Cape Wrath, czyli zero wiatru, coś takiego nie istnieje, ale żeby tam dotrzeć, tego dnia dzień się z godziny na godzinę nasilał, czyli startowałem z wiatrem około 40 na godzinę, a z godziny na godzinę ten wiatr był coraz gorszy.
No, zagryzłem zęby w ogromnym stresie, wyruszyłem na wodę, gdzie nawet zaczęło się od tego, że miałem wywrotkę. Wyruszyłem i to był już wtedy najtrudniejszy dzień w mojej karierze kajakowej, ale już przeskoczył na drugie miejsce.
<laughs> Dokładnie, awansował.
Opowiedzieć troszkę szczegółów?
Trzymajmy się harmonogramu.
<laughs> Dobrze, dobrze, okej, dobrze.
<laughs> Skończyliśmy w Scory, tak się nazywała plaża.
Nieplanowo.
I to było nieplanowe. My dostaliśmy alert od Sebastiana, że no już ma dość i warto byłoby zakończyć wcześniej. Dużo nie skróciłeś, 10 kilometrów.
10 kilometrów, 10 kilometrów różnicy tylko.
No ale my z racji tego, że objeżdżamy lochy tak, żeby dotrzeć do Ciebie, no to nam to chwilkę zajmuje zwykle. Wyciągnęliśmy Sebę i spędziliśmy epicki kemping, epicką wieczór na kempingu.
Tak. Coś pięknego.
Przepiękne zdjęcia, przepiękne filmy
Jeśli byście kiedyś odwiedzali północ Szkocji, to jest miasteczko, które polecamy, żebyście zobaczyli. Camping jest położony na samej wodzie, na plaży z pięknym widokiem.
Na wzgórzu przy samej wodzie.
No tak, była grupa też kajakarzy oceanicznych.
Tak. Średnia wieku w okolicach 70 lat, 60-70 lat.
Nie no, przesadzasz. 50, 60.
No, dobra, nieważne, lećmy dalej, ale ekstremalnie zajawieni ludzie, takich lubimy.
Dobra. I tutaj po rozmowie z Mike'em Lambertem nagła duża niespodzianka.
Bardzo duża niespodzianka, Seba przychodzi, mówi, mam dla Was ciekawą wiadomość, jutro o 4:10 startuję.
<laughs> Michael napisał, że pobudka o 3, start o 3:30. Przeliczyłem sobie warunki i stwierdziłem, że jestem w stanie dotrzeć tam szybciej, niż on to przewidział. O 4 stałem na plaży, żeby wyruszyć, ale był plan B. Trzeba było się rozebrać z całego dry suita, <laughs> więc wyruszyłem o 4:15. Dotarłem punkt w godzinę, której miałem dotrzeć na Cape Wrath. Jest to chyba drugie najtrudniejsze miejsce na mapie Wielkiej Brytanii, żeby minąć. Ja miałem zieloną kartkę od Neptuna, po prostu było idealnie. Płynąłem przyklejony do ogromnego klifu z latarnią. Jeśli śledziliście social media, to jest tego nagranie, jak sobie pływam jak boja, a jest to ogólnie najtrudniejsze, jedno z najtrudniejszych miejsc, ale było wystarczająco łaskawe, żebym po prostu tam przypłynął.
Tak, tak. Spotkaliśmy się w Durne.
Tak.
To był
Godzinna przerwa,
tak, pół godziny, 45 minut przerwy, masaż, tak.
żeby się przebrać, zjeść,
Seba ruszył dalej. My z Ornosiem zjedliśmy chyba najlepsze tosty w moim życiu. <laughs> Niech żałuje, musiał płynąć. A buda była jeszcze zamknięta. I ruszyliśmy do kolejnego punktu i tam znów był...
który się zapowiadał, że w mojej głowie jest camping przy samej wodzie. Ja miałem wizję, że chłopaki już rozłożyli markizy, siedzą sobie, robią pranie, suszą rzeczy, a ja mam do przepłynięcia dokładnie 50 km, nie więcej.
W całości tego dnia zrobiliśmy 85, więc no
Tam chyba 50 km miało być do Was, ale jak tylko wyruszyłem, zaczął się ogromny wiatr w twarz, bardzo mocny, więc zamiast 10 na godzinę płynąłem 5 na godzinę. Później ten wiatr zamienił się w bardzo duże fale przodem i tutaj <laughs> opowiem anegdotkę, bo było to niesamowite. Słuchałem sobie muzyczki, akurat leciała Metallica. Trzeba było dosyć mocno wiosłować, żeby w ogóle poruszać się do przodu i kajak tak i dół, i góra, buf. Aż to było na tyle mocno, że on uderzał o tą wodę i był taki plask. I nagle muzyczka w MP3 się zmienia na Bring Sally up, bring Sally down, bring Sally. I jeszcze nawet był wklejony do rytmu, więc sam się śmiałem, nie wierzyłem, że jestem na środku morza, bardzo daleko od brzegu, bo akurat klif był daleko. Ja planowałem przepłynąć prosto. Na 80 kilometrze łącznie brakowało jeszcze 20. Wiatr dobił do kwadratu i nie przesadzając, wiosłując naprawdę mocno, płynąłem 3 na godzinę, więc przeliczyłem sobie, że jeśli w ogóle bym to wywiosłował, to dotarłbym do chłopaków o 22. Napisałem tylko telefonem przez Garmina satelitarnego do chłopaków extraction plan i zbierajcie mnie na plaży, do której się kieruję.
my już...
I tak naprawdę była to jedyna plaża w ogóle, która się okazała, że mogliście mnie zgarnąć, bo wszystko resztę to było klify.
Tak.
Był to Betty Hill i okazało się, że Michael, który planował trasę, on mówił, żebyśmy tam wylądowali, ale chciałem być mądrzejszy.
Udało się. Sebastian dotarł zmęczony, ale <laughs> szczęśliwy.
Szczęśliwy. <laughs> Piękny hotel.
Betty Hill, przepiękny hotel na wzgórzu.
Mili ludzie.
Przemili ludzie. Nie było dla nas miejsca, ale pozwolili nam się przespać, zadekować na kempingu, przepraszam, na parkingu.
Na parkingu.
Zjedliśmy tam pyszne jedzenie w środku.
I skorzystaliśmy z najczystszej toalety, której widziałem.
Odpoczęliśmy. Najczystszej toalety, którą doświadczyliśmy w tym tygodniu na pewno.
No nie, no <laughs> tak, to na pewno.
<laughs> Nie przesadzam.
No. Piękny lounge mieliśmy do wykorzystania z widokiem na plażę, więc jeśli planujecie być w Betty Hill, to też fajne miejsce do odwiedzenia, przynajmniej na kawkę. Piękny widok.
Tak, polecamy. Rano nie zbieraliśmy się jakoś super wcześnie z tego Betty Hill, bo mieliśmy na to czas.
I tutaj był ten właśnie, plan był taki, według Michaela, jakby to był no, bardzo trudny dzień zaplanowany, łącznie 100 km. Plan był taki, żeby trafić w odpowiedni pływ, który jest kluczowy, żeby ominąć klify, a miałem ominąć najgorszy klif na trasie. Miałem do przepłynięcia 60 km, było zaplanowane, że będę płynął 10 km na godzinę i miałem wyruszyć między 9:30 a 10. Dla bezpieczeństwa stwierdziłem, że wyruszę 9:30. Okazało się, że Pierwsza godzina trasy była tak choppy, to się jakby taka pralka, ale to było choppy do kwadratu, więc 10 km zajęło mi 90 minut, więc już sobie czas wyzerowałem.
Okay.
Później były piękne warunki przez chwilę, które się obróciły w coś totalnie hardkorowego. Tani.
Mam tu taką notatkę, która mówi mi o tym, że to był hardcore u Seby.
Tak, są nagrania, no to pokrótce, że jakby klif jest po mojej prawej stronie, fale i wiatr jest z mojej lewej strony. Ja muszę popłynąć prosto, żeby ominąć klif, więc muszę płynąć prosto, ale jednocześnie kierować się też w prawo, więc kierowałem się w prawo, surfując twarzą do klifu, musiałem się obracać bokiem do tych fal, które próbowałem je wywrócić i tak przez godzinę płynąłem takim zygzakiem, będąc coraz bliżej tego klifu. Jak tylko minąłem klif, wysłałem wiadomość głosową do chłopaków, chłopaki, jestem bezpieczny. Po 2 minutach zobaczyłem ścianę wody, bo jeśli mamy prąd z przeciwnym wiatrem, mamy tak zwane
Stojąco.
fale stojące i to po prostu było centralnie przede mną, więc improwizowałem, zrobiłem coś, co nie wiedziałem, że można zrobić. Przykleiłem się do klifu na 2 metry i przez pół godziny wysuwałem najszybciej, jak tylko potrafię, żeby uciec od tych ścian wody. Ja uwielbiam mówić, że zrobiłem to, ale tak nie było. Udało mi się.
My mieliśmy dłuższy rest i
Też było intensywnie.
tak, i pierwszą nocną przeprawę
Tak, ale ogólnie zanim jakby wyruszyłem, no mijając, że był ten klif, to jest cały odcinek, który się nazywa, żebym nie pomylił, P, no napiszemy się tak, tak, napis.
się pojawi.
To jest ogólnie najtrudniejsze miejsce do przepłynięcia dookoła Wielkiej Brytanii. Tylko kilka osób przepłynęło ten odcinek, więc dołączyłem do wąskiego grona osób, które przepłynęły ten odcinek. Stresowałem się na tą drugą część bardzo, dlatego też, że widzieliśmy z daleka ścianę wody, biorąc
No. Tak, patrząc na to przez lornetkę i już wydawało się, że jest hardkorowo.
przez lornetkę, to wydaje mi się, że z daleka te fale mogą mieć 5 metrów stojące na 100%, jak nie więcej. No i za chwilę miałem tam wypłynąć. Oczywiście czekaliśmy na to okno pogodowe. Michael po prostu wyrysował co do minuty, jak zrobić, żeby tam przepłynąć. Ostrzegając o tych miejscach, które są niebezpieczne. Mówił, że muszę być w danym punkcie punkt 9. Wychodziło na to, że muszę wyruszyć 20:30 punkt. Tak też zrobiłem, 20:30 wyruszyłem. Próbowałem się trzymać wytyczonej trasy na GPS-ie, ale prąd był tak mocny, tak mocny, że centralnie mnie ciągnął w to miejsce, które Michael mi powiedział, że mam na nie uważać.
No i o mały włos jest właśnie na relacji na Strawie, jak wyminąłem po prostu ogromny, wielki, nie wiem, 10-metrowe skały.
Skały.
Wymsknąłem i tam dalsze tras, ogromna moc, która ciągnie wody, też jest filmik. Już surfowanie, ale cały czas na wysokiej adrenalinie, żeby nie wpaść do wody. No i żeby ominąć jeden z najbezpieczniejszych, najbardziej niebezpiecznych klifów na północy Anglii,
I to jest też znowu tak, że trafiliśmy, to nie jest przypadek, że go trafiliśmy, ale trafiliśmy na pewno bardzo dobre okno pogodowe na to, żeby to wykonać.
Wielkiej Brytanii. Tak, częściowo to nie jest przypadek, ale no z dwu-, trzydniową predykcją pogodową ciężko jest trafić. My to kombinowaliśmy, bo mogliśmy gdzieś opóźnić trasę i rzeczywiście ta trasa się zmieniała. O lepszą pogodę nie mogłem sobie życzyć. Nie wyobrażam sobie przepłynąć ten odcinek przy gorszej pogodzie. Moim zdaniem jest to niemożliwe dla kajakarza. Mimo idealnych warunków pogodowych, to był totalny hardcore i stwierdziłem do chłopaków, że nawet za $1 milion, a doszedłem do tego, że nawet za 100 milionów dolarów nie przepłynąłbym tam ponownie.
Okej, to już to wiele mówi i no, takie deklaracje akurat <laughs> biorę na poważnie.
Mieliśmy o tym nie gadać, no ale jak już lecimy z podsumowaniem, to lecimy.
Lecimy na grubo. My z kolei podjęliśmy spontaniczną decyzję, by podjechać tą latarnię, która jest właśnie na samym narożniku.
Przy John O'Groat.
Dzięki temu też udało nam się to zgrać i widzieliście, jak Seba tamtędy przepływa. No, niesamowite wrażenie, żadna kamera tego nie odda, w jaki sposób to wygląda i jak malutki jest Sebastian. Nigdy nie sądziłem, że powiem o tobie malutki. Nie?
<laughs> Usłyszę, co o dziwo, nie wiem jak, ale usłyszałem, jak krzyknęliście.
<laughs> Tak, gwizdaliśmy, więc... Ale coś dotarło, plus puściłem GPS-em, że jesteśmy na górze. Myślę, że było to wspierające.
Tak, bardzo.
Zaraz potem, jak Seba minął, mieliśmy uszykowane dwa punkty, jeden dalej, drugi bliżej. Myślę, że tak, no założyłem się, że <laughs> tego...
Był zakład.
Założyłem się o 5 burpee, że symboliczne 5 burpee, ale no, bolało jak 100, że sobie się uda tego dnia zrobić ponad 100 km, no i mu się udało. No, zrobił to, tak.
Nie udało mi się, zrobiłem. Nie, źle, to się udało.
<laughs> Tego dnia to jest mieszanka robienia i udawania się, tak.
Tego dnia się udało. Tego dnia. Bardzo udało się. Dobrze powiedziałaś.
Dotarł do Wick i przyjechał w nocy, tak, do miasta, słabego miasta, w którym jesteśmy dzisiaj, ale byłeś za 15 pierwsza w nocy?
Wick. John Wick. Tak, ogólnie wszyscy się jakby martwili mocno, że będę płynął w nocy, a tak naprawdę my praktycznie nie mamy nocy. Do godziny 12 było normalnie jasno, od 12 do... Przed pierwszą? Nie, przed drugą, przed pierwszą.
No przed pierwszą byłeś, to już się faktycznie zrobiło ciemno.
To już było ciemno, ciemno, ale już byłem bardzo blisko punktu, była bardzo spokojna woda, praktycznie lustro.
Więc po prostu super się płynęło. Tym bardziej jak już minąłem klif i chłopaki dali światło z auta, plus czerwone mrugające lampki, <laughs> będąc bliżej oznaczyli dwoma lampkami, gdzie mam dokładnie przepłynąć, więc o lepszy support myślę, że jest niemożliwe. Plaża była z kamieni, ale z racji, że było bardzo spokojnie na wodzie, to bez problemu wysiadłem. Tam spaliśmy.
Jutro tak, tam spaliśmy na miejscu i jutro będziemy ruszać z tej plaży też, więc zobaczymy, jak będzie.
Tak.
No jakby
Więc mieliśmy ponad 24 godziny wolnego, żeby...
żeby się oprać, naładować ze wszystkiego, wysuszyć wszystkie rzeczy, bo Seba się codziennie pakuje w mokre i to jest super przyjemna sprawa.
Tak, najlepsza część dnia i do tego jeszcze pachnące rzeczy.
<laughs> Tak, pachnące, nie? Więc mamy teraz wszystko czyściutkie, auto wyczyszczone, spakowani jesteśmy prawie jak w poniedziałek w zeszłym tygodniu.
Jakbyśmy ruszali.
<laughs>
<laughs> Zaczynamy od zera.
Tak, więc następny tydzień przed nami, zobaczymy, co przyniesie. Postaramy się podobne podsumowanie wystosować, ale jest jak jest. Mamy bardzo duże problemy z zasięgiem i z uploadowaniem rzeczy, więc musicie wybaczyć, jeśli takie coś przychodzi do Was z dużym opóźnieniem. Dzięki!
<laughs> Dziękuję bardzo. Dzięki Marcin.
Nara.
Dzięki Ornoś. Support się składa z Marcina i Marcina. Pozdrawiamy.
Na razie, hej.